A z nami jest Jakub Moder, zawodnik Lecha Poznań. Awansowaliście do kolejnej rundy, ale chyba nie taką grę sobie wymarzyliście przed tym meczem.
To znaczy spodziewaliśmy się takiej gry, bo e, widzimy, jakie jest boisko, widzimy, wiedzieliśmy, że to będzie sprzyjało tylko Stali. E, my chcieliśmy grać piłkę, no ale no wiadomo, ciężko było, musieliśmy e, się skupić na, na grze w obronie, na grze dłuższym podaniem i no, spodziewaliśmy się trochę, że ten mecz tak będzie wyglądał, dlatego no, e, przede wszystkim awans i tylko to się dla nas tutaj liczyło.
Ale no, długimi fragmentami wyglądało tak, jakbyście się zamienili koszulkami, ponieważ wybijaliście na oślep piłki, a tutaj jednak zespół broniący się przed spadkiem w drugiej lidze no, zdominował was. Ja nie pamiętam, żeby w Ekstraklasie ktoś was tak zdominował, jak tutaj zespół Stali Stalowa Wola.
No może tak, może momentami tak to wyglądało, że Stal nas trochę zmusiła do, do głębszej defensywy, mieli dużo stałych fragmentów, ale no tak jak mówię, my byliśmy na to gotowi, że, że Stal wyjdzie wysoko, że, że ich główną bronią są właśnie stałe fragmenty i byliśmy na to gotowi, no ale tak jak mówię, no to na ten moment nie jest ważne i ważne są tylko, tylko to, że wygraliśmy i to, że awansowaliśmy dalej.
Jaki jest wasz cel tutaj w Pucharze Polski? Jesteście już w ćwierćfinale, także zostało osiem drużyn. Celujcie, celujecie w, w zwycięstwo?
No jasne, że tak, zawsze, zawsze celujemy w zwycięstwo w Pucharze Polski i gramy o najwyższe cele, no i, i no tak.
Warunki są ciężkie, widzimy to <laughs> na żywo.
Tak, tak jak mówisz, to jest już ćwierćfinał i tu już nie będzie łatwych meczów, dlatego teraz każdy, każdy będzie już najważniejszy.
E, jeszcze zostały dwie kolejki ligowe, tak? E, trzy, trzy, lig-, trzy kolejki ligowe. No, złapaliście rytm od meczu z Resovią, bo od tamtej pory nie przegraliście. Czy to jest jakaś magia Podkarpacia, że <laughs> przyjeżdżając tutaj, co teraz, co, co was czeka o najbliższych trzech spotkaniach i, i, i jakie macie plany na te mecze?
No na pewno chcemy wygrać te trzy spotkania, też, też fakt, złapaliśmy, złapaliśmy trochę wiatr w żagle po tym Pucharze w Resovii i e, przyjeżdżamy tutaj na, do, do Stalowej Woli, znowu wygrywamy, dlatego, dlatego liczymy, że podtrzymamy tę serię.
Dobra, dzięki za wywiad i powodzenia.
Dzięki. Dzięki.